Modern Commerce to spółka notowana na co dzień na parkiecie NewConnect, zrzeszająca grupę sklepów e-commerce związaną z działalnością, z dobrami luksusowymi. Dziś w programie moim i Państwa gościem będzie pan Maciej Tygielski, członek zarządu spółki Modern Commerce. Dzień dobry, witam panie Macieju.
Państwu.
Na początku proszę może o kilka słów na temat samej działalności spółki, bo ja co prawda w jednym zdaniu przybliżyłem, czym zajmuje się Modern Commerce, natomiast prosiłbym o taki nieco szerszy komentarz, czym zajmujecie się na co dzień. Proszę o kilka słów na temat działalności spółki.
Naturalnie. Grupa Modern Commerce to jest, to jest takie dokładnie dwa e-commerce w grupie Złote Wyprzedaże i, i Mamissima oraz taki projekt, który może nie bezpośrednio związany z e-commerce'em, ale również jest realizowany online i to jest projekt kuchni wirtualnych Rebel Tank. W, w tej grupie dominującym podmiotem są Złote Wyprzedaże. Zresztą razem z Mamissimą to są już projekty, które mają długą historię, bo ponad dziesięcioletnią. A, a myślę, że najważniejsza informacja to jest to, że ponad dwa tygodnie temu podpisaliśmy umowę inwestycyjną, z czego jesteśmy bardzo dumni, z, ze spółką I T Fashion Polska Group and Partners, która jest operatorem, operatorem bardzo znanego brandu Moliera dwa, operatorem i sklepów stacjonarnych, i, i sklepu e-commerce'owego.
Jasne. Wspomniał Pan o tych trzech składowych grupy. Oczywiście chodzi o Złote Wyprzedaże, Mamissima i Rebel Tank. Prosiłbym pokrótce opisać każdą z nich, a następnie też proszę o informację, no, która z nich generuje dla spółki największe przychody czy też zyski na ten moment.
Naturalnie. Zacznę od Złotych Wyprzedaży, jako że to jest dominujący podmiot w grupie. Ja tylko doprecyzuję, mówiąc w grupie, myślę o, o aktualnym statusie, jeszcze bez Moliera dwa. Złote Wyprzedaże to jest, to jest serwis z ofertą produktów premium w ramach wyprzedaży flash sale'owych, a charakter tych wyprzedaży to nic innego jak terminowe kampanie, które trwają od tygodnia do dwóch tygodni. W ramach tych kampanii dana marka jest, jest naprawdę w doskonałej ofercie skierowanej dla tak zwanych promo-hunterów, czyli osób, które poszukują dobrego produktu, ale, ale naprawdę w atrakcyjnej cenie. To są Złote Wyprzedaże. Mamissima to serwis właściwie dedykowany mamom. Nie chciałem powiedzieć, że tylko mamy robią zakupy dla dzieci, ale, ale ze statystyki to wynika, bo ponad dziewięćdziesiąt procent użytkowników tego serwisu to, to kobiety, a, a co jest na, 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 w ofercie tego serwisu? Produkty dla dzieci w wieku zero siedem, Produkty bardziej, bardziej premium, bardzo szeroki wybór, to jest kilkuset dostawców, tak samo jak w Złotych Wyprzedażach, ponad kilkuset dostawców. A Rebel Tank to jest, tak jak już wspomniałem, to jest troszkę inna historia. Bardzo ciekawy projekt kuchni wirtualnych, polega to na, na tworzeniu takiej relacji z istniejącym restauratorem, który chciałby w ramach ofert online optymalizować swoje przychody i oferować w ramach oferty Rebel Tank jeden z sześciu takich kuchennych projektów, na przykład prokuratura, to jest, to opisuje ofertę dań z kurczaka. I co my zapewniamy? Jesteśmy platformą, która integruje wszystkich znanych dostawców, zapewniamy popyt, czyli jesteśmy odpowiedzialni za pozycjonowanie tej oferty w ramach oferty tych dostawców online'owych, tego delivery, a, a nasz klient w ramach współpracy jako ten restaurator bądź nawet kucharz produkuje te, te, jeżeli można to tak nazwać, gotuje te zamówione potrawy i my dzielimy się prowizją do obrotu.
Oczywiście. A jak wygląda obecny poziom zatrudnienia w spółce? Jak to zatrudnienie wyglądało choćby jeszcze w roku dwa tysiące dwudziestym? Czy planujecie jego zwiększanie w kolejnych miesiącach, może latach?
Dobre pytanie. To znaczy my obserwujemy kierunkowo rozwój e-commerce na bazie bardzo silnie budowanych kompetencji eksperckich naszych pracowników czy współpracowników. To jest jakby clue tej całej synergii pomysłu na, na najbliższe lata w e-commerce. Poziom zatrudnienia, obecny poziom zatrudnienia w grupie to ponad czterdzieści osób, ale on istotnie się zwiększy w ramach, w ramach nadchodzącej synergii czy po zamknięciu transakcji z, z Moliera dwa, ale stawiamy tam, chcemy postawić głównie na wymianę doświadczeń i wiedzy między tymi podmiotami. Mamy takie przekonanie, że ta synergia doskonale uzupełni kompetencje, ale po obu stronach tej transakcji.
Jasne. Do samego przejęcia właściciela domeny Moliera dwa kropka com przejdziemy jeszcze za moment, choć niewątpliwie jest to temat najbardziej gorący, jeżeli chodzi właśnie o spółkę Modern Commerce w ostatnim czasie. Natomiast chciałbym dopytać jeszcze o fakt rozwoju całej branży e-commerce, który niewątpliwie był dodatkowo jeszcze, można powiedzieć, potęgowany przez pandemię koronawirusa. Wiele sklepów, wiele firm właśnie zwróciło się w kierunku tego kanału, rezygnując poniekąd z kanałów bezpośredniej, bezpośrednich kanałów sprzedaży. No i moje pytanie, czy pandemia również na Modern Commerce miała pozytywny wpływ na rozwój działalności spółki, czy też ten wpływ był niedostrzegalny lub nawet negatywny?
To jest bardzo ciekawy wątek i, i powinniśmy poświęcić więcej czasu, żeby to dokładnie omówić. Nasze spostrzeżenia są takie. Mam przekonanie o wzrostach, inkrementalnych wzrostach popytu po stronie oferty e-commerce'owej, ale część z tych wzrostów wynika z pewnego przymuszenia związanego z obostrzeniami, które wszyscy doskonale znamy. I, i zdajemy sobie sprawę, że przekucie tych wzrostów na, na długotrwałą relację to jest, to jest kluczowe w, teraz po stronie e-commerce'ów, czy po naszej stronie kluczowe w ramach lojalizowania tych użytkowników. To znaczy oni trafili do nas, bardzo nas to cieszy, a teraz powinniśmy zrobić jak najlep-, najwięcej, żeby u nas zostali. Wtedy dopiero będziemy mogli powiedzieć, myślę, że za, za dwa, trzy kwartały, czy te wzrosty, inkrementalne wzrosty są trwałe.
Jasne. Chciałbym jeszcze dopytać o klientów spółki w tych <clears throat> poszczególnych jakby formach działalności, czy to jeżeli chodzi o złote wyprzedaże, Mamissime czy Rebel Tank, czy mówimy tutaj właśnie o jakichś małych, dużych przedsiębiorstwach, czy możecie się pochwalić, nie wiem, współpracą z jakąś dużą firmą, jak to wygląda?
Nasza oferta jest dedykowana do, do klientów, którzy, indywidualnych klientów, to ważne, którzy, tak jak wspomniałem, w ramach złotych wyprzedaży nazywamy ich promo hunterami, poszukują ciekawych ofert i, i nie, nie skłamię, jak powiem, że codziennie zaglądają do naszego serwisu i to zwykle po siódmej trzydzieści, bo wtedy uruchamiamy nowe kampanie. Ale mamy też użytkowników, którzy, mówimy o tych mamach, które robią zakupy regularnie dla swoich dzieci, które przecież cały czas rosną i, i potrzebują nowych, czy nowych ubranek, czy nowych akcesoriów. Rebel Tank to już ponad osiemdziesiąt wirtualnych restauracji w ramach blisko dwudziestu punktów, czyli blisko dwudziestu podmiotów, z którymi podjęliśmy współpracę, ale oczywiście klientem końcowym tego jest każdy z nas, kto, kto lubi gastronomię i lubi zamawiać, lubi zamawiać online. Ale ciekawostką tutaj w ramach tej transakcji, która jakby tutaj jest, myślę, że dobrym powodem tego spotkania, tej rozmowy z Moliera dwa, to jest też klient, który poszukuje dóbr luksusowych i, i to zapewnia oferta Moliera dwa, ale co ciekawe, Moliera ma najwyższy średni koszyk z, z podmiotów dostępnych na rynku, średni koszyk w ramach swojej oferty i mamy przekonanie, że, że te bazy są niewspółdzielne, to znaczy w żaden sposób nie widzimy zagrożenia kanibalizacji, a co więcej jesteśmy w stanie zarządzać migracją klienta w ramach szerokiej oferty całej grupy.
Jasne. No, przejdźmy już może do tego, wydaje się może najciekawszego momentu w naszej rozmowie. Chodzi oczywiście o przejęcie właściciela marki Moliera dwa kropka com. O jakich dobrach luksusowych sprzedawanych tutaj mówimy, jaki jest poziom średnich koszyków i z czego wynika ta właśnie najwyższa wartość, o której Pan wspomniał.
No przede wszystkim z cen, bo to są znacznie droższe rzeczy. Mówimy o, o, o produktach luksusowych. Średni koszyk to ponad tysiąc trzysta złotych brutto. I jak ktoś śledzi e-commerce, to wie, że ten wynik jest naprawdę wyjątkowy. Oczywiście chcemy go nie tylko utrzymać, ale zwiększyć, ale to dopiero przed nami. Także w tej układance aktualnego koszyka, jeżeli można to tak nazwać, e-commerce'ów, doskonale pasuje Moliera dwa w strategii rozwoju Modern Commerce.
Jasne, no więc wiemy mniej więcej, jak to wygląda obecnie, natomiast no, wspomniał Pan przed momentem, zacytuję, to dopiero przed nami, więc czego możemy spodziewać się w przyszłości? Dlaczego zdecydowaliście się na fakt właśnie takiego przejęcia? No i jakie szanse no, z nim związane widzicie przed spółką w kolejnych miesiącach, może latach?
Naturalnie mamy przekonanie, że to była doskonała okazja dla obu stron. To znaczy, że to nie jest jednostronna wygrana, tylko to jest win-win i dla nas, i dla aktualnego operatora Moliera dwa. A dlaczego? Dlatego, że my jesteśmy, my mówię, mając na myśli Modern Commerce, jesteśmy wychowani w e-commerce. Przez ostatnie kwartały bardzo postawiliśmy na rozwój tych kompetencji eksperckich, o którym już tutaj wspomniałem. A Moliera dwa fundamentalnie powstało, może tego nie wszyscy tutaj nasi widzowie wiedzą, ale powstało w ramach butików stacjonarnych. To, to był fundament tego projektu. I w sposób zupełnie naturalny uruchomiono kanał sprzedaży e-commerce'owy, który myślę, że nawet samego operatora tego projektu, czyli spółkę I T Fashion, zaskoczył, zaskoczył dynamicznym wzrostem. I, i, i ta synergia i wymiana właśnie kompetencji, wiedzy, doświadczeń tych podmiotów nie tylko pozwoli nam, i to mamy pełne przekonanie, tylko nam pozwoli utrzymać wzrosty na poziomie tych średniorynkowych wzrostów w e-commerce, które szacuje się wciąż na, na dwucyfrowe, ale zdecydowanie zdynamizować ten wzrost na bazie synergii w ramach całej grupy.
No, niewątpliwie przejęcie było pewnego rodzaju inwestycją dla spółki. Jaki była, jaki był koszt tego właśnie przejęcia i czy, nie wiem, przygotowaliście już może takie szacunki dotyczące tego, kiedy ta, kiedy ta kwota może się zwrócić w przyszłości? No i też pytanie, jakie było źródło finansowania właśnie tego przejęcia?
Naturalnie, to może po kolei. Rzeczywiście ta transakcja jest wyjątkowo ciekawa jak na, na rynek, rynek NewConnect, dlatego że my przejmujemy osiemdziesiąt procent spółki I T Fashion, I T Fashion Polska Group Partners w ramach emisji, którą nie, niebawem uruchomimy. sześćdziesiąt procent przyjmujemy udziału za gotówkę, czyli chcemy zebrać minimum sześćdziesiąt milionów złotych, a pozostałe dwadzieścia procent udziałów do tych osiemdziesięciu w ramach zamiany na akcje z tej nowej emisji.
Oczywiście. Prosiłbym jeszcze o krótki komentarz tego, jak wyglądały wyniki finansowe, jak wyglądają wyniki finansowe spółki za dwa tysiące dwudziesty rok. Może też o jakiś komentarz poproszę za wyników za pierwszy kwartał dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Czy te wyniki znacząco zmieniły się w porównaniu z rokiem dwa tysiące dziewiętnastym?
Tak, istotnie one są korzystne i ja myślę, że one nie mają takiego znaczenia w ramach tej transakcji, o której teraz rozmawiamy. Ja mogę powiedzieć wprost, że i projekt Moliera dwa i Modern Commerce jako grupa są zyskowne. Ja myślę, że tutaj kluczowym działaniem i takim największym naszym wyzwaniem w najbliższym czasie to będzie skuteczna, ale też dynamiczna synergia, która pozwoli nam ten wynik zdecydowanie poprawić. Proszę pamiętać, że grupa, w ramach tej grupy mamy cztery podmioty, które będą realizowały przychód o wartości ponad stu milionów złotych. To już nas stawia kompletnie w innej lidze graczy i, i mamy świetny fundament bo pod budowę największej grupy oferty dóbr premium i luksusowych nie tylko w Polsce, ale w Europie Środkowo-Wschodniej.
A czy w przyszłości planujecie może kolejne przejęcia, czy też na ten moment chcecie się skupić na rozwoju tych właśnie czterech już można powiedzieć marek?
Jest takie, bardzo lubię to powiedzenie, że kawa nie wyklucza herbaty. Jakkolwiek musimy to zrobić bardzo precyzyjnie i w odpowiedniej kolejności. Teraz czeka nas wspomniana już kilkukrotnie dzisiaj synergia i, i na wielopoziomowa synergia tych projektów w ramach grupy. I zaraz po przygotowaniu Modern Commerce, a właściwie Moliera dwa do mocnego skalowania, chcemy nabrać naprawdę bardzo dużej prędkości i, i mocno rozważamy rollout na, na, na również inne rynki Europy Wschodniej.
A czy rynek, na którym działa spółka, jest na ten moment już na tyle bardzo konkurencyjny, że te jakby możliwości, perspektywy rozwoju są ograniczone, czy też, no, biorąc pod uwagę ostatnie wydarzenia, czy to właśnie, no, przede wszystkim gospodarcze właśnie związane z pandemią, ten rynek może się jeszcze bardziej dynamicznie rozwijać właśnie w kolejnych miesiącach i latach?
Widzimy tu właściwie same perspektywy, i to korzystne perspektywy, dlatego że po pierwsze rynek dóbr luksusowych jest bardzo odporny na, na takie wahania rynkowe, a tym bardziej na pandemię. Widać to po wzrostach w takich najbardziej rozwiniętych rynkach, jak chociażby Azja, dokładnie Chiny. Ale gdzie widzimy potencjał? Widzimy potencjał w, w rozszerzeniu oferty produktowej również o te osoby, które dopiero są, my nazywamy to grupą osób generycznych czy aspirujących, które chciałyby taki produkt posiadać i, i też jest taka oferta, która może zaspokoić ich aktualną potrzebę i, i, i pomóc ich wprowadzić w ten świat luksusowy. Także y, potencjał w wielu miejscach.
Jasne, nie sposób mnie na koniec nie zadać takiego pytania, które być może ciekawi również giełdowych inwestorów. Czy jako spółka Modern Commerce planusie, planujecie być może w przyszłości przeniesienie na parkiet główny giełdy papierów wartościowych, czy na ten moment to właśnie NewConnect jest dla Was najbardziej odpowiednim miejscem?
No, nie chciałbym składać takiej deklaracji, ale kierunkowo zdecydowanie odpowiedź brzmi tak. Tak, chcielibyśmy się przenieść. To jest oczywiście kwestia czasu, myślę, że bardziej osiemnastu do dwudziestu czterech miesięcy.
Bardzo dziękuję za rozmowę, za odpowiedzi na wszystkie pytania. Moim dzisiejszym gościem był pan Maciej Tygielski, członek zarządu spółki z NewConnect Modern Commerce. Dziękuję za rozmowę.
Bardzo panu i państwu dziękuję.